Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, rzekłbym takim nie końcowym, ale takim głównym, ponieważ będziemy kończyć jeden z główniejszych wątków, wydaje mi się, odnośnie Sądu Królewskiego, a także bitwy z Radowią. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jest to też okrągły, bo chyba 10. odcinek zresztą naszej serii z Yes Your Grace. Jeżeli ktoś nie widział poprzednich, zapraszam serdecznie do obejrzenia, szczególnie jak dowiedzieliśmy się ostatnich poszlak w poprzednim odcinku. A teraz lecimy prosto do Sądu Królewskiego. Ten odcinek zapewne będzie troszeczkę krótszy, bo chciałbym, żeby w tym odcinku był tylko Sąd Królewski, była bitwa i ewentualnie jeden tydzień po bitwie. Jeżeli coś będzie po bitwie w ogóle, bo tego też nie wiem. Ale myślę, że w taki sposób będę chciał. Armię opłacamy. De facto możemy nie opłacić i nadal mieć 1000 żołnierzy. Mam pytanie, czy nie będziemy potem potrzebować jej, więc zapłaćmy po prostu. I zobaczmy, co to będzie. Sąd Królewski. Z kropką nienawiści.
U.
Witamy na Sądzie Królewskim.
Ba
Najpierw przesłuchamy świadków, którzy mają coś do powiedzenia w tej sprawie.
Uaya.
Następnie przejrzymy zebrane dowody.
Aboy.
Na koniec zidentyfikujemy zabójcę.
Uarabayu.
Niektórzy z was są podejrzani i mam powody, by wierzyć, że prawdziwy sprawca jest dziś wśród nas.
Kaboy.
A zatem usłyszmy, co mają do powiedzenia świadkowie.
Uba.
Wasza wysokość, mamy trzy osoby wpisane jako świadków.
Uwai. Ebao.
Od kogo zaczniemy? Zaczniemy od takich mniejszych. Wieśniak.
Gaba.
Wieśniaku z Brance.
Hey.
Podejdź.
Taboy.
Powiedz wszystkim, jak się nazywasz i skąd jesteś.
Le Philippe.
Ole albas. Imię to Hermar. Jestem z miasteczka Lorda Ettona, Brancy, wasza wysokość.
Oi.
Co masz do powiedzenia?
Bra.
Posiadam winnicę w Brance.
Bel.
Od jakiegoś czasu obserwujemy Lorda Ettona.
P.
Zachowuje się dziwnie.
P.
Spaceruje po wiosce w transie.
Zadaj.
Jak śmiesz mówić takie kłamstwa?
Ka.
Uspokój się, Etton.
P.
Pewnego razu obszczał wszystkie moje kwitnące winogrona i żadne z moich winogron nie chce teraz rosnąć.
Philippe.
To niegrzeczne.
P.
Nie jest miłym człowiekiem, wasza wysokość. Jestem przekonany, że to on otruł Talysa. No i to by się zgadzało z naszymi poszlakami na razie.
Oi.
Czy to wszystko, Hermar?
Shrilum.
Czego więcej potrzebujesz? Pozbądź się go.
Oi.
Kto następny?
Strażnik zamku Talysa.
Da.
Strażniku Talysa, podejdź.
Kuiwoya.
Podaj swoje imię i powiedz nam, co masz do powiedzenia.
Ui boa.
Nazywam się Lutfrid, wasza wysokość.
Ui badi.
Byłem strażnikiem króla Talysa i dobrze mu służyłem.
Ui kaba.
Niewystarczająco dobrze, zapewne powiecie.
Ui bakoi.
Ale wiedzcie, że niewiele mogłem zrobić z trucizną, szczególnie taką, która działała tak szybko.
Ui bada.
Dzień śmierci króla Talysa był dla mnie dniem wstydu i winy, a król Iwo nadal każe mi za to płacić. Do rzeczy.
Ui kaba.
Chciałem tylko powiedzieć, że przez lata byłem świadkiem, jak wielu ludzi odwiedza Talysa, ale nikt nie rozgniewał go tak bardzo jak Noaksy.
Ui bade.
Myślę, że wszyscy wiemy, jakim jest kłamcą.
Fortum.
Nie jestem kłamcą. No się przyznawałeś, że byłeś, więc cicho tam.
Fortum Flarkenberg.
Kim jesteś, żeby zawstydzać mnie przed królami?
Kabao.
Cisza!
Ui bakai.
Jak w klasie normalnie. Każe się przekrzykuje. Talys nazwał go oszustem, po tym jak zaproponował pomoc jego żonie Palomie.
Ui bakai.
Talys wiedział, że jedynym powodem, dla którego Noaksy zaoferował swoją pomoc, była chęć zasłynięcia z czegoś, czego nie zrobił.
Ui
Noaksy był wściekły, twierdząc, że nie jest oszustem i że pokaże Talysowi.
Ui.
Rozumiem, nie mam pytań.
You.
Kontynuujmy. Okej, to też jest ciekawe, bo jednak większość rzeczy wskazywała też na Ettona, że Etton nie lubił się z Talysem.
Ui.
Doradco króla Talysa. Ale idzie.
Elbow.
Podaj swoje imię i powiedz nam, co masz do powiedzenia.
Esfera.
Nazywam się Rigo. Byłem doradcą króla Talysa.
Yama.
Mam bardzo ważną informację, wasza wysokość.
Miramai.
Rozpoznałem tutaj Lady Lenę. Niedługo przed królewskim ślubem odwiedziła nasz zamek i groziła królowi Talysowi.
Esfiratia. Yama.
Powiedziała, że to jej syn powinien poślubić Lorsulię, a nie Iwo.
Miramai foot
Powiedziała, że jeśli ślub się odbędzie, zjawi się po Talysa i jego rodzinę.
Et boy oi.
Wiesz, jak postąpić, wasza wysokość? Wyraźnie jest sprawcą. Kłamstwa.
Koi boy.
Przyjdzie wasza kolej, by się wypowiedzieć, Lady Lena. Czyli to jest coś, co też odkryliśmy, że Lady Lena jest dość podejrzana wraz z Ettonem.
Koi waya.
Dziękuję, Rigo, to było bardzo przydatne. Kontynuujmy.
Ubanwa.
Myślę, że to wszyscy świadkowie, których mamy.
Ubana.
Przejdźmy do zebranych dowodów. Fiolka, zacznijmy od fiolki.
O.
Fiolka z trucizną.
Dabate barwa.
Sama substancja wciąż jest w środku. Jesteśmy pewni, że należała ona do osoby, która otruła króla Talysa.
Oi.
Lordzie Etton, wystąp, proszę.
Daboya.
Wśród rodzin królewskich powszechnie wiadomo, że masz dostęp do wszelkiego rodzaju trucizn.
Oi to koi.
Nasze testy wskazują, że substancja z fiolki to ta sama, której użyto do zatrucia króla Talysa.
Tiba wo.
Do tego znaleziono ją w pobliżu Brancy.
Ka.
Wioski pod twoją kontrolą.
Iba dabo.
Talys był przeciwny handlowaniu pyłem, a jak dowiedzieliśmy się od lorda Lursa, wy dwaj nie pozostawaliście w najlepszych kontaktach.
Wadada
Wraz ze śmiercią Talysa osłabione granice z Ataną mogą ułatwić ci rozprowadzanie pyłu poza Davern.
Wanda bai
Zatruwając króla Talysa planowałeś rozwinąć swój biznes, prawda?
Iba dabo.
Według zeznań Hermara, nawet twoi poddani wiedzą, że knujesz coś niedobrego.
Oh, no.
Nonsens. Być może prowadzę małą firmę na boku, ale ten produkt można teraz znaleźć dosłownie wszędzie.
What huh?
Nawet rynki w Davern są pełne dystrybutorów.
Zui.
Fiolka nie dowodzi, że to ja zatrułem Talysa. To mógł być każdy.
Hi bye. Iba.
Teraz przemawia król.
Dabowa.
Zwierzęcy ząb.
Dabowa da.
Przedmiot tak rzadki, że tylko jedna znana osoba mogła wrócić z takiego spotkania żywa.
Oi bye.
Noaksy, pogromca smoków, wystąp proszę. Ja bym wszystkich trzech ich oskarżył w ogóle.
Dabati bayo.
Ząb został zbadany i tylko jedno stworzenie pasuje do tego wyjątkowego kształtu.
Boyan.
Demon Ala z dalekich krain Keladur.
Bakabawe.
A któż inny mógłby wybrać się tam i z powrotem oprócz szlachetnego rycerza honoru?
Ibabo.
Czy Noaksy zabił bestię, czy nie?
Badubo.
Musiał nosić ten ząb na szyi jako jeden ze swoich rekwizytów do snucia swojej historii.
Oi kabawa.
Ten ząb zwierzęcy znaleziono w piwniczce na wino. Tam Noaksy mógł wlać truciznę do naszego wina.
Oi kaba.
Chciał pomóc żonie Talysa Palomie, ale król jedynie go upokorzył.
Oi daba.
Noaksy nie mógł znieść bycia odrzuconym, więc planował zamordować króla Talysa.
Boy.
Kłamstwa. Jestem człowiekiem honoru i nigdy bym czegoś takiego nie zrobił. Król Talys zrobił ze mnie głupca tego dnia, to prawda, ale opuściłem jego zamek, zgodnie z rozkazem.
Bodem.
W żaden sposób nie dowodzi to, że zabiłem króla Talysa, tylko to, że byłem w piwniczce z winami, czego nie zaprzeczam.
Totoda.
O, Noaksy. Ty, tak nie mów mi. Ja tu chciałem powiedzieć, że jesteś najmniej podejrzany, ale teraz powiedziałeś, że byłeś w piwniczce z winami.
Iba.
No właśnie, a po co miałbyś się skradać po zamku Grewno?
What What for them?
Po prostu szukałem spokojnego miejsca.
Oh, isn't fuck.
Aby porozmawiać z Lady Lonną, wdową Sir Fryderyka.
Why, what phantom?
Cóż, kiedy rozmawialiśmy, musiała ściągnąć mi go z szyi. To była bardzo fascynująca rozmowa. A, ta rozmowa.
Why?
Więc przyznaję się, że ten przedmiot należy do ciebie.
Nothing, nothing.
Nie. Cóż, to mogło być moje? Nie wiem, mam wiele takich rzeczy na szyi, ale przysięgam, że nie zrobiłem nic z winem.
Oi. Oi.
Kurde, mogę strącić wszystkich ich trzech? Chciałbym. Chciałem też zauważyć, że z żadnym z nich nie zawarłem sojuszu. Z żadnym. Noaksego wystawiłem, Ettona wystawiłem dla Lursa, tego wystawiłem dla Sir Fryderyka oraz... O Jezu, tego drugiego. I Lorda Jovana bodajże. I Lenę wystawiłem, mówiąc, że nie sprzedam córki i że jest dziwna.
Oi.
List instruktażowy.
Iba boy.
Ten list zawiera instrukcje opisujące użycie trucizny i mapę naszego zamku.
Oi dapo.
Ma bardzo specyficzny, ozdobny wzór, który pasuje tylko do jednego lorda, który uczestniczył w weselu. Lady Lena, wystąp proszę.
Abadaya.
Tylko lordowie z północy dekorują swoje listy w tak elegancki sposób.
Wata da bo.
Jak mniemam, Lady Lena była jedynym gościem z północy w noc wesela.
Dui ba boy.
List został znaleziony ukryty pod kostką brukową w naszych ogrodach.
Kua ba
Rysunki na liście przedstawiają jarzębinę, symbol ochrony przed przekleństwami.
Da boy.
Drzewo, z którego lordowie budują kołyski swoich dzieci, aby chronić się przed złymi duchami.
Akuiwa.
Syn Lady Leny został przeklęty, więc użyła tych symboli, aby odeprzeć demony.
Kuwa ya.
Nie ma wątpliwości, kto napisał ten list.
Da ba bo mo.
Wydaje się, że Lady Lena ma też dobry motyw, by chcieć zabić Talysa.
Oi kabawa.
Groziła, że go zabije, jeśli ślub się odbędzie, a odbył się. Nigdy bym tego nie zrobiła, wasza wysokość. Mogłam nie żywić ciepłych uczuć do króla Talysa, ale jest duża różnica między nielubieniem kogoś, a zabiciem go na ślubie jego syna. Poza tym, jeśli chciałabym, żeby to mój syn poślubił Lorsulię, czy nie byłoby lepiej zabić Iwo? Zabicie jego ojca nic w mojej sytuacji nie zmienia.
Iba ua.
Czy przyznajesz się, że ten pergamin pochodzi z twojego królestwa? Nie, nie dekorujemy naszych listów drzewami jarzębiny, ale różami.
Ue iba. Ue ue.
Nie ma tu jasnej odpowiedzi, wasza wysokość.
I mua we.
Musimy kogoś skazać, ktokolwiek inaczej Iwo obciąży winą was.
Oya. Ubo.
Zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy. Na tym etapie to już tylko polityka.
I ubai.
Możecie rozważyć korzyści, które zyskują od każdego lorda, jeśli są jakieś. Nie ma żadnych.
Iba uba.
Jeśli jednak skażemy kogoś bez mocnych dowodów przeciwko niemu, nasi ludzie odbiorą to jako królewski kaprys.
Boy.
Czyli muszę wybrać jednego.
Boy o.
Na podstawie dowodów lub ich braku skazuję Lena albo Etton.
I.
No Axe wydaje mi się, że nie. On sam mówił, że bajki robi. Za Ettonem przemawia na pewno to, że to było pod jego kontrolą, tam gdzie była fiolka znaleziona. To, że nie miał dobrych stosunków z królem, ale Lady Lena mu groziła i przyozdabia listy z północy, jest jedyną z północy tak naprawdę. Iwo miał jakiś plan jeszcze, więc być może jeśli to jest dobry moment, to on coś powie, ale skazuje Lady Lenę. Trochę też za to, że chciała Asalię.
Kua.
Lady Leno.
Wata.
Zleciłaś przygotowanie trucizny, groziłaś królowi Talysowi w jego własnym zamku.
Kua. Akabawe.
Musisz być tą, która sprawiła, że król Talys nie opuścił zamku po ślubie.
Kaba.
Skazuję cię na śmierć. Ale jak? Przecież nie zrobiłam nic złego. Mam nadzieję, że spłoniesz w piekle.
Play.
Eryku, królu Davern.
Soya.
Znalazłeś osobę odpowiedzialną za śmierć mojego ojca.
Play oi.
Wynik tej rozprawy jest dla mnie satysfakcjonujący, dlatego siły Atany pomogą ci w walce z Radowią.
Play oi.
3000 ludzi będzie gotowych do uderzenia, gdy zadmierz wróg, sygnalizując moim ludziom, by zaczaili się na wroga.
Oi.
Taka jest moja wola.
Znajdź wszystkie poszlaki. Później tego wieczoru.
Taboa.
Zawsze uwielbiałaś ten widok.
Ulana.
Czy to właśnie tam odbędzie się bitwa?
Kaboa.
Tak, widzisz?
Iwai.
Tam na samym środku jest tam taki wąski szlak.
Oi.
Tam ich powstrzymamy.
Uvana.
Nie no, ale ciary mnie przeszło. O! Dziwne.
Unaka.
Wygląda na to, że zawsze patrzyłam na zakończenie tego wszystkiego.
Akraidu.
Hej, hej, nic się nie kończy.
Uba.
Z pomocą Iwo odniesiemy zwycięstwo.
Ina.
Jeśli pomoże.
Uaya.
Byłaś na rozprawie. Słyszałaś, co powiedział.
Elbow.
Dotrzyma obietnicy ojca, wszystko będzie dobrze. Nie martwię się tym przez sekundę.
Kuiwaya. Ibabu.
Wiesz, wiele rzeczy się wydarzyło, odkąd wyjechałaś.
Ui bai.
Asalia znalazła nową przyjaciółkę.
Uba taiboa.
Okazało się, że pochodzi z Radowii, więc twoja matka wypędziła ją z zamku.
Mekafu.
Zawsze ma ciekawe towarzystwo.
Tonfuna.
Dorosła czy nadal jest rozwydrzona?
Oi boida.
Nie sądzę, by się kiedykolwiek zmieniła. Nadal sprawia mi wiele problemów.
Kabo
Pewnej nocy zrobiła kolejnego psikusa.
Boya.
Tym razem twojej siostrze. Asalia nikogo nie oszczędza.
Uba kubai.
Cedani wciąż znajduje coraz bardziej niedorzeczne zwierzęta.
Oh.
Nie może znaleźć zastępstwa dla Dustiego.
Ishavonal.
Ostatnim razem, kiedy tu była, miała ślimaka? Co to było? Lampka.
Aboy.
Zrobiła mi oto awanturę.
Koi.
Nie zapomnę tego.
Oya.
Był też jeż, lis.
Kuioya.
Martwię się, co przyprowadzi kolejnym razem.
Ubawa.
Mieliśmy niemały stres z twoją matką.
Bye bye.
Jest w ciąży. Będziesz mieć rodzeństwo.
Ene.
Gratulacje. Tak myślę.
Kaujdovu.
Trudno sobie wyobrazić, przez co ona musi przechodzić z bitwą na horyzoncie.
Koi.
Twój mąż z pewnością cię szuka.
Ovuna.
Pewnie tak.
Iwun.
Tak bardzo za wami wszystkimi tęsknię. Wybacz mi, Lorsulia. O matko, to brzmi tak źle. Ale mimo, że tęskni, to sama pisze w listach, że czuje się dobrze i że Iwo wcale nie jest taki zły. On, że jest dobry. Powiedzmy po prostu, że też tęsknimy.
Doi.
Chodź tutaj. O, jak w dzień pożegnania.
Kaba.
Siniaki?
Oi.
Czy to Iwo ci to O, co?
Kava. Ua.
Nie, nie zrobiłby tego.
Inasta.
Jest bardzo łagodny, jest dla mnie dobry, opiekuje się mną.
Karaka.
Tak jak ci mówiłam w listach. Ojcze.
Kala.
Ojcze, proszę nie mów mu.
Epa.
Jest teraz królem Atany.
Barakuna.
Ma armię, która ślepo za nim podąży nawet do twoich bram.
Elakafa.
Bije nam córkę. Nie, ja mam żołnierzy. Jak będzie trzeba, to rozgromię i 4 armie. Ma lepsze i gorsze dni, nie rozdrażniaj go, proszę.
Kuwa.
Nie mogę pozwolić, by ten drań tak cię traktował.
Da.
Przemówię mu do rozsądku. Oczywiście, że kurwa, tak.
Fly. Fly.
Tutaj jesteś. Pakuj swoje rzeczy. Ojcze? Konfrontuj się.
Oito koi.
Gnojku. Myślisz, że skoro nosisz koronę na głowie, to możesz robić co zechcesz?
Fly.
Jakie kłamstwo powiedziałaś ojcu tym razem?
Fly da
Znowu knujesz przeciwko mnie? Nic nie powiedziałam, obiecuję.
Kuiwaya.
Ona nie ma z tym nic wspólnego.
Kupowa.
Myślisz, że nie widzę, co jej robisz?
Wata.
Jeszcze raz podniesiesz rękę na moją córkę, a przysięgam, że...
Fly.
Że co?
Fly.
Że pokonasz Radowię? Zupełnie sam?
Soya.
Myślę, że zapominasz, w jakiej jesteś pozycji, Eryku.
Fly da swata.
Daję ci moją armię i dzięki mnie ten zamek ujrzy kolejny dzień.
Fly da boy.
Nie będziesz mi mówił, co mogę, a czego nie mogę.
Soya.
Davern jest na mojej łasce, więc lepiej zwracaj się do mnie z należytym szacunkiem. Nic nie mówię, wywalone w siebie.
Fly.
Lepiej odpuść.
Fly oi.
Parę słów za dużo i ty, twoja rodzina będziecie mieli kłopoty.
Fly. Fly.
Wyjeżdżajmy, zanim zmienię zdanie. Achievement, skonfrontuj się z Iwo. Co za śmieć, no. Co za śmieć. Jezu, ile golda mamy. Aha, bo nie opłacaliśmy tych, no. Nie opłacaliśmy naszych agentów, ale co za śmieć. Roztrzaskany jestem teraz po prostu. Czas do nadejścia Radowii 0 tygodni. Ale sam się zdenerwowałem po prostu. Najpierw miałem ciary na tym sądzie królewskim. Straszne ciary. Potem jak z córką rozmawialiśmy, to tak, że takie wspomnienia, ten, ale potem nie, potem to już się wkurzyłem. Będę robić to, co uważam za słuszne. Idziemy. Bitwa pomiędzy Davern i Radowią po górze Gór Szarych. Kup wszystkie upgrade'y do bitwy.
Awai.
Wygląda na to, że się spóźniliśmy. Radowia zdążyła już zbudować obronę.
Ubai.
Będziemy musieli ich odepchnąć i stworzyć przewężenie u podnóża gór. Niebo wygląda czysto.
Iebaka.
Dobrze. Przynajmniej coś działa na naszą korzyść.
Obai.
Tutaj. Chodźcie za mną, wasza wysokość.
Iwa.
Zebraliśmy wszystkich, których mogliśmy.
Oyo.
Ruszymy na twój rozkaz. Ale zbliżenie. My tu mamy.
Ka.
Wkrótce wszystko się zacznie.
I.
W gotowości, wasza wysokość. Róg to chyba dopiero jak ten, jak będziemy ten. Porozmawiajmy z tym. Mój umysł jest bystry, uzbrojenie gotowe.
Oh. Bai.
Czekamy na rozkazy, wasza wysokość.
U U Y O I Wa
Jak to wygląda? Nie powinniśmy dłużej zwlekać. Gdy zaczniemy, nie będzie odwrotu. Musimy pokonać wroga, zanim nasze siły całkiem się wyczerpią.
U
Proponowałbym stworzyć armię rezerwową.
Di Ba Wong A Ba Ya Wo
Wspomniałeś o armii rezerwowej. Tak, możemy wydzielić niewielki oddział, trzymać go w gotowości.
O
Rezerwę można użyć, by wykorzystać nagłe błędy Radowii lub by pomóc zareagować na paskudne niespodzianki.
I Wo We U Y
Tak, stwórz rezerwę. W razie czego. O, jest rezerwa, faktycznie.
Ba Du Oi Oi Dai
Na wasze rozkazy, wasza wysokość, na wasze rozkazy, cokolwiek potrzebujesz.
Agile.
U Ba O Ba
Czekamy na rozkazy, dobra. Łucznicy.
W
Widziałem, że łucznicy się przygotowują.
U Y
Po rozpoczęciu bitwy łucznicy będą gotowi na wasze rozkazy. Atana?
A
A co z rogiem? Możemy go użyć, by dać sygnał Atanie.
U Y
Sugeruję, abyśmy użyli go tylko, jeśli będzie to konieczne, aby mieć element zaskoczenia.
Oi
Już czas.
Hey
Nie lękajcie się, bracia.
I
Dzisiejszy dzień nie jest dniem naszej klęski.
I
Mamy silnych sojuszników. W czasie próby musimy pamiętać, że nie zostaliśmy tu sami, ale dzisiaj nie będziemy ich potrzebować, bo to jest Davern, my się nie poddajemy.
Iba
Aj, za Davern, pokażemy im, zaskoczymy ich.
Ejebuna.
Czemu mamy 949 żołnierzy?
I
Gotowy na rozkaz. I co, oni się teraz tak biją? Co możemy zrobić teraz?
U
Zaczyna się.
U
Strzelmy! Przygotować się.
Kaba
Łucznicy. A, mamy 3 salwy tak jakby, tak? Ale poszło. Dobra, trochę ich zabiliśmy.
I Ba Doi I Doi
Moja jednostka może pomóc, sam ich trenowałem. A gdzie jest twoja jednostka?
E O Ba Ya
Nasi łucznicy powinni poradzić sobie ze sporą częścią ich armii. Wszystko jest pod kontrolą.
Oi Ba Doi Uita
Son chalet. Grand chemin.
Nie mogę walczyć, ale nadal mogę pomóc. No to co? No to strzelamy dalej, I guess?
Dui
Dawać.
Dabu
Strzelaj. Jait. No i kolejnych 40 zginęło.
Doi Ba O
No to gdzie jest ta twoja jednostka? Ja bym chętnie ich puścił do tej bitwy.
Oi Iba O U E
Nasi łucznicy powinni sobie wszystko pod kontrolą. Nie wiem, co mogę tu robić, tak? Ta bitwa w ogóle jakby w tle nie działa.
Dui Ba
Chodzi... Niby coś tam jest, ale nic się nie dzieje. Chyba że po prostu muszę wystrzelać się z łuczników na razie. Pokażcie im, na co nas stać. No strzel, no i tak chyba nie mam nic innego do zrobienia.
880. No. 40. Oj, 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 co to za zielona?
Oi.
Co to jest?
Beba.
Wasza wysokość, magia.
O.
Mgła zasłania nam widok. Kto może coś z tym zrobić?
Oi kabawa.
Nie mamy pojęcia, co się tam stanie. Musimy wsparcie.
Viva.
Powiedz słowo, a przyszliśmy atak z włóczniami.
Vai.
Jak planujesz widzieć, kogo atakujesz?
Iwa.
Mgła jest gęsta, że wypełnia mi płuca.
O dai
Nie wspominając o tym, jak musi być tam na dole. Jak powinniśmy polegać na wzroku.
Abuwa.
Może inne zmysły.
I oi.
Chyba że istnieje sposób na walkę z magią.
Oi oi.
Cokolwiek zrobimy, to wasz wybór.
O. Uwai.
Czyli co, Alana?
Jalal Wutal.
Nigdy nie widziałem takiej magii. Mogę spróbować się jej pozbyć, ale może to chwilę potrwać.
Vonjzalak.
No zrób to, zrób to, zrób to.
Kaba.
Eshiri.
Zrobię co w mojej mocy. Co się dzieje, co się dzieje? Halo. Przechodzi. Oj, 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 co to jest? Jak to jest możliwe?
Kaiwada.
2000 ludzi mają przewagę. Zadmijcie wróg.
Wada.
Czy ja muszę wszystko robić sam? Kiedy oni mnie otoczyli? Co za goście. Łucznicy?
I.
Czekam na rozkazy. Ale zadałem róg, żeby Atana przyszła. Halo, where Atana?
Dei bawa. Bui. Oi, dai ba oi.
No dobra, chyba łuczników trzeba strzelić.
Kwa. Dui.
Zajmujemy pozycję. Atana nie przyszła. Iwo nas wyrąbał.
Hiba.
Oni mają o wiele większą przewagę. Halo, co się dzieje? A myślałem, że to 1000 ludzi to na spokojnie. Da rada, oni mają ponad 2 razy więcej ludzi. Co to? Co to za kawaleria?
Iwawa.
Mgła zniknęła, myśleliśmy, że możemy uzyskać przewagę, ale oni mają do dyspozycji potwory, dosiadają opancerzonych żubrów.
Abawa.
O jest, za dzikusy.
Oi kaba.
Obrzydłe bestie sieją spustoszenie. Musimy utrzymać szyk.
Hiba wa.
Więcej żołnierzy na polu bitwy pomogłoby otoczyć wroga.
Iwa.
Może to również oznaczać, że więcej ludzi zginie.
Obai.
Masywne ciała, ostre, długie rogi.
Obai.
Kopyta, które mogą zmiażdżyć ludzką czaszkę.
Iba oba.
Nie wszystkie jednostki są odpowiednio wyposażone, by poradzić sobie z taką kawalerią.
Wabate baru.
Może moglibyśmy użyć profesjonalnych pogromców bestii, aby je wybić.
Obai. Hodai. Oite.
Dobra, dawaj łowca, poluj.
Kuwa.
Idź Welek, daj z siebie wszystko.
Oi boy.
Nigdy mniej, wasza wysokość. Ale poszedł. I co, wybiłeś? Nadal są te żubry tutaj. Jak oni mnie miażdżą!
Da.
689 ludzi mam tylko. Na bogów, gdzie Atana?
Oi.
No właśnie, zadmijcie wróg. Debile. Lawina powinna przejść normalnie. Z tego rogu.
Hi.
Czekam na rozkazy. Strzelać!
Kwa.
Szybko.
Ale trochę ich zdechło. Kurde, łucznicy tylko po 40, co za masakra. Czy da się to przegrać? Też jest pytanie. Da się to przegrać, to by był przypał. Ja chcę to wygrać. Audrey?
Iba.
List. Pomoc nie nadejdzie. Iwo.
Kupawa.
To musi być kłamstwo. Mieliśmy umowę.
Kaba.
Wasza wysokość to nie wszystko.
Uba. Abai abai.
To nie są ogniste strzały, to magia. Potwory zrodzone z płomieni.
Kuiwaya.
Magiczna mgła, potwory, a teraz więcej magii.
Awai.
Skupienie się na obronie powinno być na tym etapie najważniejsze.
Abuya.
Dobra organizacja na polu bitwy również może być kluczowa.
Hey bao.
Może wiedźma spróbowałaby zaklęcia.
Ibao.
Kogo powinniśmy wysłać? Nie mamy wiedźmy.
Dai. Uita. Akredu. Duiba. Uba. Oi. Oi. Bui. Oi.
Także co?
Oi badai.
Nasi ludzie nie będą w stanie poradzić sobie z ogniem, ale ich poprowadzę.
Ibaya.
Ten ogień piecze naszych ludzi żywcem. Musimy coś z tym zrobić.
Aya.
Możemy to przeczekać też. O matko. Ale nie mamy wiedźmy. Co my mamy zrobić? Ogień jest wszędzie.
Uya.
Możemy jednak pomóc braciom.
Kuwa.
A pikinierzy? Nasze włócznie nie pomogą nam poradzić sobie z ogniem. Niech ta rezerwa...
Ka.
Aha, bo to jest ta rezerwa. Dobra, niech rezerwa pójdzie. Może trzeba było wysłać piki na tych. Trzeba było wysłać piki wtedy na tych.
Oi.
Na tych, kurczę. Zbrojnych. Cholera.
Tawa.
Pomimo tego, co mówi list, musimy spróbować zadać wróg.
Doi. Ah.
JI, no nie? Ale pójdziemy na Iwo chyba.
Kuwa ya.
Wyczuwam, że nadchodzi coś złego.
Ah.
Deszcz. Łucznicy. Okej, czyli zgasiliśmy ogień. Jesteśmy ostatnią brygadą. Zgasiliśmy ogień i oni już nie są otoczeni.
Gaba.
Strzelać. A zabij więcej niż 40, błagam, no. Ja pierdzielę, 40.
Abawa.
Długo nie wytrwamy.
Iba.
Ani śladu po Atanie.
Obai.
List nie kłamał.
Oi.
Co jeszcze nam pozostało?
O.
Wrogów ciągle napływa.
Ubao.
To był zaszczyt. Co to jedzie? Co to jedzie?
Da.
To nie koniec.
Kua. Kaba.
To nie wygląda dobrze.
Oi baka.
Co to za potworne urządzenie? Nie mamy wyboru.
Yabuan.
Musimy wysłać wszystkich żołnierzy.
Oi.
A ta na nas opuściła. To za bardzo w morale pojedzie.
Baba.
Pokazali nam, co nieznane. Widzieliśmy bestie, magię, ale oni nie widzieli, co my mamy w zanadrzu.
Ui. Ui.
Pokażcie im, z czego jest stworzony Davern.
Ui.
Sprawdźcie im piekło.
Kwa.
Na mój rozkaz. Co na...
Oh.
Nie sądzę, żebyśmy dali radę.
Oya.
To wszystko.
Oi. Gaba.
Pokażcie im swoje włócznie. Co to jest za machina? Ojej, ale ich zginęło.
Da.
Pokażcie im piekło. Wysłaliśmy wszystko.
Ue beba.
To wszystko. Daliśmy z siebie wszystko.
Doi.
Nie zniesiemy już więcej. Jestem ciekaw, czy gdybyśmy nie konfrontowali się z Iwo, to... O! Okej, lawina zeszła. 20 ludzi nam zostało.
Oh.
W głowie uratowali nas wszystkich.
Boy.
Nie do wiary.
Tabo. Doi.
Przeżyliśmy. Win battle against Radowia. Oh. Zdecydowanie za dużo. Zdecydowanie za dużo. Jak na jeden odcinek. Zostało nam 30 ludzi. Ech, i coś się boję, że jeszcze będziemy musieli się klepać z 3000 żołnierzy Iwo. Zobaczymy, co to będzie. Ale to by było tyle na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Mnie strasznie przeszły i dreszcze, i emocje, i wszystko. Bardzo fajnie zostało to zrobione. Co prawda bitwa taka trochę nieintuicyjna, zbytnio co ma się tam robić. Jestem ciekaw, czy da się ją przegrać. To też jest ciekawe. Ale cóż, my wygraliśmy. I Davern zostało do tego stworzone. A jeśli chcecie zobaczyć więcej tego, to zapraszam was do kolejnego odcinka, który będzie już wkrótce. Do zobaczenia i cześć!